Słuchajcie, patrzcie, to jest konto mojego kolegi, nie? To jest mój nick, możecie dodawać. I patrzcie, to jest Malina. Patrzcie, ile w ogóle on ma pucharków, to jest giga dużo. Nie? I teraz patrzcie. Tutaj ile ma nowości. Tu ma specjalną zniżkę. I gościu, teraz patrz, czekaj. Gościu, pato. On ma 46 zadymiarzy. I teraz pato. Brock. Patrzcie skiny. Ma tego i tego. Coś jeszcze ma. Colt. Mamy tutaj Colta.
O hiperce.
Do Colta ma bardzo dużo tego. Nie, patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Ma cztery skiny do Colta. Colt jest nim ten.
Ustaw mi mojego kota. Teraz El Primo.
Teraz ośmiobitowiec. Skiny. Ma tylko dwa. Ale pewnie tego te...
Jeden.
Znaczy jeden, ale tego pewnie każdy ma. Bo on był kiedyś, bo on kiedyś był za darmo.
Nie każdy kuma.
Patrzcie to. On ma trojennika z rankingowych. I teraz patrzcie. On ma tylko jednego niestety. Ale teraz zobaczcie to. Griff. Nie. Ma tylko jednego. I kogo tutaj jeszcze ma? El Primo. Patrzcie to. On ma bardzo dużo tych skinów do El Primo, bo aż cztery. On ma cztery skiny do El Primo. Czajcie to? Dynamajtki. On ma tylko jeden. Ale myślę, że to się kiedyś ten.
A chyba zero.
Myślę, że to się kiedyś tak.
Kupi.
On ma jaskiniowca w ogóle.
Jaskiniowiec.
Ma tylko jeden.
Teraz pokabaza.
Teraz Buzz. Ma tutaj tylko jednego.
Posuń ten łeb.
Ale tego ma każdy.
Nie każdy.
Dobra, ale on jest taki normalny.
Nie. Kto to jest?
Jezu, jakaś Marta, dobra.
Marta taka sama jak ty. Marta taka sama jak ty.
Tak.
Myślę i zaraz. Teraz Bibi.
Patrzcie, Cordelius, złoty Cordelius. Na 11. Czajcie to? Max poziom. Patrzcie, ma tylko jednego, ale myślę, że to się kiedyś zmieni.
Bibi. Bibi. Bibi, czy masz jakieś skiny?
Nikogo nie ma.
Nie ma. Ma tylko jednego, gumowa Bibi. No Jezus, ta Marta jest już wkurzająca.
Marta. Twoje tak samo.
Dobra, Rico.
Nikogo nie ma.
Rico ma tylko jedno z rankingowych. On jest fajny w ogóle. Taki 8 na 10. Dobra, mamy też Leona. I on ma tutaj tylko dwa skiny.
Nie, mam trzy.
Jak trzy?
No trzy na drugim filmie. <laughs>
No przestań. Dobra. Lori.
Mam dwa.
Ma dwa tutaj, pięknie. Tego nie mam. Mortis.
0.
Do Mortisa ma tylko jednego, ale tego ma każdy.
Nie każdy.
Zamknij się.
Sam się zamknij.
Dobra.
Kar.
Carl.
Kar.
Mamy Carl. Ma tylko jedno.
A ty ile masz?
O, ta żaba jest fajna.
A ty ile masz?
Ja? Zero. Nawet Karla nie mam, gościu. Moje konto jest ogólnie bardzo słabe. Panda Nita.
Nita sobie sika.
Cicho. Bo mi jeszcze...
El Primo znika.
Cicho, bo mi jeszcze film zbanują za reklamę.
<laughs> El Primo znika.
Dobra, pan...
Z, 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 sika.
Cicho.
Dobra, cicho będę.
Dobra, co tutaj jeszcze mamy? Mamy Pam.
0.
Pam ma 0. Ale to się kiedyś zniknie. Ale to się kiedyś zmieni. Tutaj ma dwa.
Nie mam i tego.
Tego. Tego ma każdy pewnie.
Nie!
Ale on był przecież z odebrania za darmo na początku gry.
Ale może go nie miał. Bo nie miał ktoś może. Ja tego może nie miałem, a go mam. Za darmo.
No właśnie.
Ale za...
Ma Angelo Elf. Ja w ogóle Angelo nie mam. Bo ja dopiero co za...
On był zbierany. Mama z Melody. Penny 0.
Penny. Melodii też nie mam. Penny 0.
Dawaj nagramy moje konto na drugim.
Co na drugim?
No ja mam drugie konto.
Dobra, no to będzie jeszcze part 2 z drugiego konta. Czajcie to?
Daj to.
Nie, jeszcze się postacie nie... Wszystkie. Widzowie są ciekawi. Dobra, na czym skończyłem? Chyba na Penny. Dobra, mamy Super Fanka Ems. Czy on tutaj ma jakieś skiny? Nie, on ma tylko jednego.
Belle.
Bel, nie ma z jej.
Belle nie ma. Belle rusza się jak ciele.
Bele to ma pieniądze chociaż. Barley.
Rycerz, jednorożec Barley.
Dużo mam skinów.
Tutaj ma dużo bardzo.
Raz.
Barley, złoty Barley, czarodziej i rycerz.
A ten?
Fajnie, fajnie.
A tamten?
Który? To powiedziałem złoty Barley. Nie słyszałeś?
Wychodzimy.
Na razie tylko przerwę.
I raz, opa. Raz, dwa.
Dobra, mamy Poco.
Poczekaj.
Poco, koko, koroko. Mamy 0, mamy tylko Poco. No tutaj źle jest, widzę. Znaczy dobrze jest bardzo. Ból. Ból 0, ból 0, ból 0. B. B ma 2 tylko B.
Bibi. Ile mam do Bibi?
B ma 0.
Nie! Nie ma B0.
No, 2, znaczy 2.
Nie ma 2.
Ma 2.
Nie.
Widzowie, powiedzcie, że to jest 2. To jest 2.
A? A ten? Raz, dwa, trzy.
A. No to 3, przepraszam bardzo. Mamy 3, w ogóle ten jest bardzo, bardzo ładny.
Pomyl. Ale ten kota Bibi.
Dobra, mamy dalej Tika. Tego mam chyba. Dobra, tutaj jest tylko jeden. Jean. Jean jest fajny ogólnie, ale ma 0. Dalej mamy Groma. Grom w ogóle jest z Rosji. Tu ma 0 skina, ma losowe przebranie włączone.
Oła.
Hank. Hank jest 0 w ogóle.
<laughs> Nie zero.
Tak. Tutaj ma tylko jeden. Ten skin jest ogólnie bardzo ładny.
Olka mlejkiem obsikała mi siebie.
Dawaj mi to.
Olka, daj flaszkę.
Mleko, tam jest. I zabieraj Olkę stąd.
Sorry. Sorry.
Dobra, nic się nie stało.
Ja
Dobra, tutaj mamy tylko jednego Lili.
Pobiegałam się na chwilę.
Dobra, to do klatki, Jacek.
I zero.
Macie ogólnie Lili, bo ja nie, bo ja mam
Zabierz Olkę ze skokami. I zgaście światło, niech mało zasnie.
Edgeus.
Wychodzimy?
Nie.
Ale musicie być cichutko. Olkę stąd zabierzcie na kanapę.
Olka!
Dobra. Edgeus 0.
Mama, niechcący Szymonowi telefon kopnęłam, jak
Nic się nie stało z telefonem?
Nie.
niechcący. No bo jak się zejść i noga mi się przechyliła.
Sif. Bra, Rosa.
W pistolecie troszeczkę pistoletu napisane.
Rosa tylko jeden.
Fajnie jest, tak?
No. To jest postelać?
Ej, Dawid.
Z pistoletu na...
Będziesz miał brata?
Zaraz.
Ej.
Melody. Melody już była.
Będziesz miał dzidziusia, tak?
No,
Rosa. Rosa 0.
jest najlepszy. Damianek.
Kieł.
Kocha tylko chłop.
Kieł 0.
A całuję się ze mną.
Jessica 0.
Jessie zero.
Ja nie mam tego co ja
Jackie.
Wiem ucho.
Jackie 2. Byron
Słone. Tłuste jest.
0. Gel 0.
Dobra, ale weźcie stąd.
Chodź, wychodzimy.
Dobra, to idźcie stąd.
Mandy
Ej, patrz, ciągam się jak wąs.
Idźcie kąpać.
Patrz.
0.
Wow.
No, wypadałoby, bo śmierdzieli trochę.
Nani też 0.
Zero.
No, umyj się
Bohu,
Chodzimy coraz niżej w ogóle.
tak porządnie.
Zaraz nam się postacie już skończą.
Antek z Szymonem, idźcie
Zero.
0.
stąd.
Chodź. Wychodzimy. Chodź.
Co ja mam za plecami?
Co?
Co mam za plecami?
Woda.
Wodę minele.
Tutaj jest tylko Lola 1, 0. I Berry to pewnie nie ma, nie ma.
Dobra, wyjdźcie, bo chcę iść spać.
Dobra, poczekajcie na part 2.
Chodź, idziemy.